Szukamy domu dla
To jest KACPER. Jest jednym z tych psów, w przypadku których nie możemy przestać się zastanawiać, co on jeszcze u nas robi. Nieduży, radosny, otwarty na ludzi, lubiący się bawić. No, żeby być sprawiedliwym, czasem za bardzo lubi sobie poszczekać. Ale kto z nas nie ma jakichś wad? Kacperek wpadł już w oko niejednemu z naszych odwiedzających, ale pech jakoś ciągle go prześladuje. I z różnych przyczyn nigdy nie doszło do prawdziwej adopcji. Nie chcemy, by ten sympatyczny maluch spędził swoje najlepsze lata w schroniskowym kojcu. Szczególnie, że zdajemy sobie sprawę, że jest to pies wprost stworzony dla rodziny, szczególnie dużej. Bo KACPER lubi ludzi i lubi, jak coś się ciągle dzieje. Nowemu przewodnikowi na pewno zapewni dużo radości, miłości i ruchu. Bo chociaż może na to nie wygląda, jest aktywnym psem, który potrzebuje dużo czasu na zabawę i dużo biegania.